Dzisiaj jest dzień. Dzisiaj jest dzień, żeby zrobić profit. Z G4 Skins, strona do oczywiście otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Możesz sobie sprawdzić, trwa obecny event, są skrzynki, bitwy, kontrakty i tryb control. Oczywiście kod promocyjny SANTI7 z linku z opisu sobie wbijaj na stronę, jeśli masz ochotę. Oczywiście strona przeznaczona dla osób pełnoletnich, także graj sobie rozważnie, otwórz sobie na przykład Milspeka za darmo, jak ci nigdy nie było na stronie. No i tak to wygląda, nie? I masz za friko skinka. A my przechodzimy do openingu. Dzisiaj jest tak, 1 razy Antwerp i 7 razy Paryż, więc bez zbędnego gadania przechodzimy tutaj do otwierania. Mam nadzieję na jakieś holo. Oczywiście te Paryże takie delikatne zapychacze są, ale mimo wszystko fajnie oglądać takie openingi w CS-ku, więc mam nadzieję, że ci się podoba. I dzisiaj jest szansa na profit. Coś tak wyczuwam, że dzisiaj poleci jakiś goldzik, tak szczerze. Coś tak Gaben do mnie dzwonił, mówił, kurde Santi, ty tak otwierasz, nic ci nie leci, to dzisiaj ci poleci, ok? I on mówi tak, dam ci, ok? A ja mówię, dobra, daj mi, ale nie papier, ok? No i powiedział, że mi da, no to mi da może. Może mi da. Sprawdźmy, czy mi da. O, dał. Ale glitter, 30 groszy chyba kosztuje. To nieźle mi dał. Oczywiście Antwerp na koniec zróbmy. No i w sumie to Mongoły, to nie jestem z nich zadowolony. Ale może da, no. Do ostatniej trzeba zawsze lecieć. No, Mongoły. <laughs> Glita, glita, za 20 groszy. Albo za 15? Nie, nawet mniej mogą kosztować w sumie. A, to niezłe tam face przeleciało. Będzie na miniaturkę. Pozdro. Dobra, mam nadzieję, że tutaj coś wyleci fajnego. Na przykład Team Spirit, fajnie by było. Otwieramy. I sprawdźmy, co poleci. Poleci, poleci. Urwa, Gaben, nie tak miało być. Ja miałem grać w Titaniku. Gaben, ty oszuście.